Yo, siemano, z tej strony KILERX P L, to jest mój kolejny odcinek, zagramy w Stick War Legacy. Pod ostatnimi filmami ze Stick War Legacy było sporo wyświetleń i łapek w górę, więc dziś nagram dla was kolejny odcinek z tej gierki. Jeżeli wam się spodobał film, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarzyk, jak będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, napiszcie w komentarzu koniecznie. Dzisiaj zagramy sobie na trybie zombie, że nieskończenie umarłych. Dzisiaj sobie zagramy na tym trybie. Nie wiem, nie pamiętam, bo chyba kiedyś na tym graliśmy, ale dawno, nie pamiętam, bo to chyba było dawno. Nie pamiętam już sam. Możecie mi w komentarzu napisać. Okej, to ja kupię dwóch górników i tych, no, no i tych, tych smaczylistów, nie? Noc pierwsza. O wy kurde. Nie dam się zjeść. Atakować. A, zginął. O, o. Ja chyba zginę. A, za mało tych. Dobra. Atakować zombie. Bo, no, bo oni na nas idą. Ruchy. No nie. O nie. Muszę mieć więcej tych, co strzelają z łuku, bo oni są najlepsi. O, wygraliśmy. O kurde. <laughs> No to super. Dobra. Gotowe. Okej. Groby.
Nie ma ich, na razie pusto. O, idzie ktoś. A no tak, nie mogę kupić. Mam za mało pieniędzy. Wow. Ja to muszę wygrać. Pioruny walą. Ale dostał w głowę. O nie, idą! Atakować! Na co czekacie? Atakować ich, bo ja przegram. Muszę, muszę wygrać. Dobra. Atakują. No pewnie dzisiaj będzie kilka, no pewnie dzisiaj będzie, będzie taki odcinek, że będziemy grali w zombie, nie? Że tutaj będziemy właśnie w tę klasyczną tak jakby rozgrywkę. No, że nie sko- pogramy sobie dzisiaj w nieskończenie umarłych. I znowu wygraliśmy. Sklep mogę coś kupić? W sklepie? Oj, to widzimy się, to widzimy się po... No siemanko, jesteśmy już po cięciu krótkim. Trzeba poczekać. O, mamy dwadzieścia diamencików. Tu jedynie możemy tylko kupić gorączkę górników. Czekajcie, skrzynię. Skrzynię, klejnoty. Dobra, nie, sklep. To, to zaczynamy grać dalej. Tak. Czekajcie, która to noc będzie? Trzecia, ocaleni. Pięć, trzy, cztery, dobra.
Oj, do zombie. <laughs> Czterech się czołga. Ja pier... Jak? Oj, coś czuję, że to przegram. No tak coś czuję, że przegram to. Albo nie dobra atakować. Już nie wiem sam co zrobić. Czy atakować, czy nie. Co? Nie. Nie przegram to, no nie. Przegrałem, już to widzę, przegrałem, już przegrałem. Ja już to przegrałem. Nie, ja już to chyba przegry- przegrałem. A nie, wygrałem. No i super. Mm. Czekajcie, górnik? Torba górnika, kilo górnika. Dobra, gotowe. Która noc? Czwarta? No to super. Dobra. O, ktoś już tu wyszedł.
O, o. O, o. Ale się będzie działo. Bu. Co? Gdzie moich atakujecie? Ja wam dam. Hoho, zdech jeden. Jeden zdech. Kolejny zdech. Dobra. Dobra. Nie, może wygram, może przegram, nie wiem. Wygrałem. Kolejną noc. <laughs> Ale super. No i reklama. To się zobaczymy po cięciu. No siemka, jestem już po cięciu. Kij samobójcy. Magobójcy. Kapelusz to barykada. Ja górnika ulepszę. O, gotowe. I lecimy na cwaniaków. Noc piąta. <laughs> O, idą. Co? Kto to jest? Co to jest? Co do chu? Kto to jest? O co tu chodzi? Co to jakieś skoczki, czy to co to?
Jakieś skoczki. Te zombie, ja nie, nie, nie rozumiem, co to jest, nie czaję. Nie czaję, kto to jest. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, nie wiedziałam, nie wiedziałam, nie wiem nawet, co to jest w ogóle, nie? Jakiś zombie, zombie skoczki, czy to, kto to jest, nie wiem, co to jest. Jeśli ktoś ma tą grę, to niech mi napisze w, napisze w komentarzu, bo ja nie wiem. Jeśli w ogóle ktoś wie, kto to jest, kto to i co to jest. A właśnie, a propos tej gry, to jak ktoś ma tą grę, to mi to niech da łapkę w górę. I komentarz napisze. Najlepszy komentarz będzie oznaczany łapką w górę pod komentarzem i serduszkiem pod komentarzem. O nie, ja chyba, ja chyba znowu to wygram. No i wygrałem. Super. Kontynuuj. Mm. Mhm, dobra, gotowe. Już gotowe, nie no. Mm, czekajcie, noc. Szósta. Ocaleni. Dobra. Wyłażą już. Ciekawe, kto tymi zombiak... Ciekawe, kto tymi zombiakami steruje. No ale chyba nikt. Co? To oni z podziemi wychodzą. A, kurde. Dobra, se rycerza kupię jeszcze tego jednego maszynisty. Dobra. Haha. Okej. Na nich. Znowu wygrałem.
Kolejny raz. No i reklama. No siemanko, jestem już znowu po cięciu. Mm. Dobra. Kontynuujemy dalej. Okej. Ty, rycerze! Rycerze idą. Ej. Muszę chyba jeszcze więcej tych okupić, bo nie wiedziałam, że rycerze będą iść. I inni. Tutaj zombie. No i nie wiem, czy ja to wygram, czy to przegram. Ale pewnie, prze pewnie przegram albo wygram, bo nie, ja nie wiem. Zielonego pojęcia nie mam. O, ale dostał. Ja muszę chyba najwięcej tych, tych o, muszę sobie kupić więcej, żeby strzelali łukami. Co? Ja pier... Ile ich idzie na mnie? Nie, przegram chyba to. Przegram ja to już. No co stoicie? Atakujcie! Znowu wygrałem? Ale fajnie. Ale fajnie, znowu wygrałem. Ile mam jakieś skrzynki?
Skrzynie? Nie. Żadnej. Eee, chwila. Ile mamy klejnotów tak w ogóle? Bo nie wiem. siedemdziesiąt. Nie. Sklep, sklep, sklep. Eee, siedemdziesiąt. A co to? Szaleństwo włóczników. Włócznicy rzucają włócznie za dając podwójne obrażenia przez dwadzieścia sekund. No, w sumie? Chyba mamy ryc- mam chyba rycerzy. A to? Deszcz włóczników. Włóczniki nie przy, nie prze, nieprzerwanie os- ostrzeliwują cel przez pięć sekund. No to dobra, kupimy to. No. Gotowe. Tak. I lecimy dalej na nich. Eee, dobra. Za, sorry, że nie było kilka dni filmów na moim kanale. To za to, to za to, be, to za to przynajmniej będzie film trwał kilkanaście minut. Tylko jeszcze nawet nie wiem ile. Co? A wy gdzie? Co? Chyba se magika kupię. Albo nie. O, ja, ja chyba to mam już przegraną. Chyba. Ale nie jestem pewny. A on gdzie się patrzy? A, znowu wygrałem. Ale fajne. Fajnie, że, fajnie, że wygrywam. Już wy, w, któryś raz wygrałem.
Dobra, to widzimy się po cięciu. Dobra, mordeczki, to już by było chyba raczej na tyle w dzisiejszym odcineczku. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarzyk. Jak będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, piszcie w komentarzu koniecznie. Zostawcie suba i łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem koniecznie. Do zobaczenia właśnie w kolejnych odcineczkach. Zobaczcie, a właśnie, zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz, kolejny raz mówię, oraz nie zapomnijcie o właśnie subskrypcji i łapki w górę. Łapki w górze i komentarzyk. Najlepszy komentarz z serduszkiem jest oznaczony. Do zobaczenia.